Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z rimworld. Właśnie jesteśmy świeżo po walce z, z jakimiś tubylcami, którzy nas zaatakowali. Na szczęście udało mi się e, odbić ten atak, a dokładnie traktat Bohongo, Bohongo nas atakował. Ym, no ale udało się, udało się ym, odbić atak. Dwóch załatwiliśmy, z czego jeden uciekł i nam podwędził trochę superstali, ale to jakoś taką bardzo małą ilość tej superstali, bo na pewno w ręce nie mógł za dużo wziąć tej superstali, więc myślę, że zyskaliśmy więcej niżeli straciliśmy, bo zyskaliśmy wszystko, co mieli ze sobą, plus mamy nowego więźnia. Tak, mamy nowego więźnia. Yy, mam nadzieję, że Natalka się nim zajmie właśnie. Mm, tylko fajnie by było, jakbyś drom... O, przeniósł te leki, bo to bardzo istotne jest. Mm, jak już przeniesiesz te leki, to tego warga też przenieś. A i to super... No około trzydzieści siedem superstali mogli za, zajumać, bo ten drugi też niósł tą superstal, ale żeśmy go załatwili i nie udało się. No, tak było. Ale no cóż. Jest jak jest, widzowie. Jest jak jest. Ym, dobra. Tutaj możemy chyba rzeźbę sobie postawić. Drom. Fajnie by było, żeś to ogarnął. Niewielkie ryzyko załamania. Aha, Jopik. No Jopik jest... Ym, Jopik jest w szpitalu, walczył z Wargiem. W sumie to uciekał przed Wargiem, ale Warg go trochę tam yy, podczas ucieczki yy, skaleczył. Ale na szczęście nic poważnego mu się nie stało. Ym, i, i, i będzie zdrów jak ryba. Mm, dobra. Wiecie, co ja chciałem zrobić? Pogrzebać jeszcze tego chłopa, a dokładnie kobietę martwą. Ale to dopiero jak ktoś będzie miał czas. Boże, zobaczcie, ile tu jest tych zwierząt. To jest jakaś masakra, nie? Ile tych kaczek? czterdzieści dwie kaczki. czterdzieści dwie kaczki! Choroba, zakażenie. Co? O kurde, o kurde. Natalka. Lecz go. Niedobrze, jakieś zakażenie się wdało. Ojej, oj. Ale dobra, odporności ma więcej. Dobrego medyka ma, więc nic mu nie powinno poważnego się stać. Aha, i tutaj więzień. Yy, my go chcemy zrekrutować. Tak, fajnie by było go zrekrutować. Mm. Kurde, znowu żarcie nie mamy. Ajajaj, widzowie, ale przypał.
Musimy jak najszybciej jedzonko zrobić. Bo ja te ciuchy teraz... Ym, teraz te ciuchy robimy. Ale dobra, Ciausyn jeszcze miał dobry posiłek, więc bardzo niedawno się te posiłki musiały skończyć. Więc powinniśmy to ogarnąć. Tak, żeby nikt surowego jakiegoś yy, gówna nie zjadł, co nie? Dobra, drom sprząta, bardzo dobra robota. On przetransportował te rzeczy, przetransportował te rzeczy, okej. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze przetransportowałeś te rzeczy, panie Dromie. Mm. Co my możemy zrobić? Podłogi tutaj możemy zrobić, wiecie? To się może tak bardzo nie będzie bruzi-, brudziło. Duże ryzyko załamania. Kurde, ten Jupik się tu słabo czuje. A jak z temperaturą ogólnie? Jak to wygląda? Tak, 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 tak. W pomieszczeniu cztery stopnie ino mamy. Aha, bo ten klimatyzator jest źle postawiony. O cholera. Tu zimno jest w tym domu, domku naszym. Halo. Panie, naprawiaj to. Kurde, dromie. Jak ja to żem postawił? O, nice. Dobra, moździerze, to chcemy teraz. Dobra, będę już mógł zrobić... Ym... Wiecie, co będę mógł zrobić? Karabiny. Otrzyma nieodpowiednia temperatura. Aha. No zaraz będzie odpowiedniejsza temperatura. Dobra, działa. dwadzieścia jeden stopni powinno tu być. No, tak średnio. jedenaście stopni póki co jest. Ale to może kwestia chwili i powinno być lepiej. Miejmy nadzieję. Albo drugi, drugą klimę gdzieś zamontuję. Mm-hmm. Hmm. No tu daje ciepło, tu daje zimno. No, jakoś ta temperatura tak za bardzo nie wzrasta, wam powiem. O, teraz wzrasta trzynaście. Może gdzieś jeszcze tutaj damy jedną klimę. Żeby to bardziej grzało. No zobaczymy po chwili. No na pewno jest cieplej niż przedtem. Przedtem to pizgało tutaj fest. O! Yy, te ziółka nam yy, urosną do czasu mm, zimy, nadejścia zimy, bo już dziewięćdziesiąt jeden procent to bardzo szybko powinny urosnąć. Wow, ile tu tego paliwa mamy.
O kurna. Bardzo dużo tego paliwa. Trzeba je sprzedać. I te kurczoki też trzeba sprzedać. Mam nadzieję, że przyjdzie jakiś trader. To by mi się zajął moimi kurczakami. Bym mu sprzedał z połowę, jak nie lepiej. Te, te małe kurczoki to wszystkie bym posprzedawał. Bo one i tak się bardzo szybko wykluwają, co nie? Nie wiem, ile czasu my je mamy, ale... Ale, ale bardzo szybko się wykluwają. To na pewno. Dobra. Mm. Jak z tymi ciuchami? Ile jeszcze zostało? Aha, bo on te teraz płaszcze yy, robi. A z płaszczami to dużo roboty jest. Nie ma to tamto. Słaby? Kurde, doktor chciał słabe płaszcze. O, jakaś grupa tych ludzi przemierza. Ale kurde, postać potężna. Szybki sen, człowiek kret. No. Kurczybyk mocny. Ehm... Czekajcie, ile on ma tutaj krawiec? Pięć. No, my, my takiego w ogóle nie mamy osoby, takiego rzemieślnika, co by nam dobre rzeczy robił. Strasznie słabe te ciuchy robi. Słabe płaszczem. No i nic, jak to zrobi. Aha, i miałem pamiętać o tym questie, co nie? Ile jeszcze? Dwa dni mamy na, nie, na akceptację tego questa. Alright. Dobra, doktorek, musisz y, jedzenie zrobić, to na pewno. Żeśmy nie zapomnieli. Głównie, że ja nie zapomniał. Zrób tutaj nam jedzonko. O, dron tam mu się siedzisko zrobi. Okej. Tu zrobi, będzie dwanaście, szesnaście. No i dobra, szesnaście na razie nam powinno wystarczyć. Mm. I może zamiast płaszczy, tylko te sztucre, jak teraz sztucery będę robić, to one będą słabo jakościowe, wydaje mi się, bo on strasznie takim słabym jest tym rzemieślnikiem. Hmm, w sumie to jeden chyba potrzebuje. Doktorek może być rewolwer. Ciamson. Ojoj. Albo Ciamson dostanie ten. W sumie dwa by mi się przydały, wiecie? Dwa by mi się przydały. Sztucery.
No, ze dwa zrobimy. To wiesz co, na razie tu zawieszamy. I on powinien się ty za... O, robisz sztucer, dobra. Um, I fajnie by było, żeby drom już no zaczął transportować te rzeczy, nie? Bo tych rzeczy mamy bardzo dużo do przetransportowania, a właśnie jak nas zaatakuje jakaś wroga frakcja, to nam będzie podpierdzielać te rzeczy. <laughs> Niestety. Ej, w ogóle myśmy tu powinni zrobić kuchenkę taką elektryczną. Ale to dobra, jak drom będzie miał chwilę, to ogarniemy to, co nie? Na razie niech poprzenosi te rzeczy, bo tu wszędzie wszystko leży. A tak nie powinno być. Mm. Dobra, jak te ziółka? dziewięćdziesiąt osiem. O, już zbiera, widzicie? Zarąbiście, już zbiera. Dopuść siew. Sie- siewu już nie chcemy. Bawełny też nie chcemy siewu. Bo zaraz... Ym, zaraz wiecie, co będzie, zima będzie. I to nie zdąży na pewno wyrosnąć, co nie? Więc nie ma sensu się zasiewać kolejnych. Ym... O, Natalka robi tą dużą rzeźbę, zaraz będzie gotowa. I zadanie mamy kolejne dostępne. O cholera. Uh, needs extra hands to help to hospital. Trzech kolonistów muszę mu dać na dwadzieścia trzy dni. Wow. Elteksowa kamizelka. Co to jest? Ale jakie rzeczy za to daje. Kurde, ja bym mu chętnie dał tych trzech kolonistów, ale... No niestety, nie mogę mu dać aż trzech kolonistów. Cztery dni na to mamy. Dobra, to możemy na pewno zaakceptować, co nie? Za te zestawy medyczne. To mi się przyda. Mm, tego więźnia będziemy mogli teraz uwięzić. Yy, Dromie, ty jesteś od takich rzeczy. Dawaj tego Jonesa. Indiana Jones. Ostrożny strzelec, jak on w ogóle wygląda, nie? Jak taki typowy kryminalista. Łysy. O, poważny, poważny zawodnik jakiś. Niczym Pablo. Tam wiecie, jaki Pablo. Mm, dobra, transportuję drom. Fajnie, transportuj komponenty, bo one się psują. Aha. Ten warsztat się już tak szybko zepsuł. Cholera by to.
Ledwo postawione, już zepsuty. <laughs> No słabo, słabo, nie wygląda to za dobrze, trzeba przyznać. Jak z żywnością? siedem żywności mamy, okej. Eee, o, Jones możesz chodzić, dobra. Mm, hmm, hmm. Wylot na promie za dziewiętnaście dni. No patrzcie, ja go mogę o dziwo zrekrutować. Dobra. Jedź sobie. Miejmy nadzieję, że jakieś ultra chłopy go nie przyjdą odbijać. Bo na pewno ktoś go przyjdzie odbijać, ale miejmy nadzieję, że to nie będą jakieś, wiecie, dokokszone typy. To nam będą zagrażać. Mm-hmm. Siamson. Yy, dobra. Wow, szybko te badania robimy, co? Mini wieżyczka. Dawaj to robimy, Siamson. Ile on ma do badań? On ma jedenaście. O, fajnie, fajnie. Dobra, doktorze, zaraz karabin będzie gotowy. Nice. To teraz wiesz, co już zrobił? Pogotuj trochę. O, normalny zrobił. No, kolego, bardzo dobra robota. Ty, a kto jest yy, myśliwym u nas? Drom i doktorek. Aha, a Jupik czym się miał zajmować? Rolnik, górnik. Dobra, to Jupik. Słuchaj, weź sobie ten sztucer. Jak ty się w ogóle czujesz? Już ci przeszło? Zator. O kurde, zator ma. No niedobrze. O, niedobrze ma zator, co? Nie wiem, czy to w ogóle jesteśmy w stanie wyle... Ej, nie rób z tego posiłku. Masz dobre posiłki zrobić. Możesz sobie mięso porobić, to... Ajajaj, ci koloniści nie myślą czasami. Teraz sobie porób, bo lepsze. Dobra, to zrobimy jeszcze ze trzy rundki i mu dam spokój póki co. Mm, to nie, to nie, to nie. W ogóle patrzcie, nie mamy żadnych negatywnych wiadomości. Nasza kolonia jest doskonała póki co. Bezczynny kolonista był przez chwilę. To jest bez... A Natalka nie ma co robić. Aha, bo ona rzeźbę zrobiła, tak? Ehm, no to trzeba jej dać kolejną rzeźbę do ogarnięcia. A tutaj nie może robić? No na tym rzemieślniczym, czekajcie. To niech robi cegły. O. Niech wycina cegły, kurde, z tym zawsze jest dużo roboty, więc niech się pomału uczy, nie?
Kurde, te pioruny. Czy mi w kaczki nie pierdzielnął piorun? To dopiero by było, co? Dobra, jeszcze jedną rundkę zrobisz, doktorku, jesteś wolny. Ok, ok, ok. Oj, głodny robi jedzenie. Ale już ostatnie. Zjedz sobie, jesteś wolny. Dobra. Mm. Możemy zająć się kolejnymi podłogami. Dobra, tu nic nie chcę. Nie wiem, czy nam cegieł wystarczy, wiecie? W sumie jak Natalka zacznie um, ogarniać cegły, to powinny być. Kurde, szkoda tego lasu trochę. On zgaśnie? Czy, czy chyba sam z siebie nie zgaśnie, nie? Hmm. Dobra, tu niech się jeszcze wypali, ale... A może zgaśnie sam? Ale tu niech się nie pali. Halo. Tutaj damy taką barierę. To jeszcze się może pół biedy wypalić. Ale żeby tu nie poszło, co nie? O kurna, tu się też cały las spalił. Ja pierdykam z tą burzą. Kolejny las się pali. Aj, no widzowie, widzicie, nie ma lekko. Słoneczny rozbłysk. Oj, światło nie będzie działać. W ogóle patrzcie, jeden wiatrak jest w stanie zasilić nam taką dużą kolonię, nie? O dziwo. Ale całkiem dużo z tego prądu wykorzystujemy, bo same dwa klimatyzatory to jest dużo, nie? Myślałem, że na klimatyzatory to będziemy, będziemy potrzebowali więcej energii. O, deszcz zaczął padać, super. Dobra, to to mogę usunąć. Zaraz pożar zgaśnie. Fajnie, że deszcz zaczął padać, no. Nowy rekrut. O kurde. Ej, czajcie, że on już się zrekrutował? Wow. <laughs> Ale szybko. Widzowie, mamy nowego rekruta. Więc... Hmm. Jeżeli ktoś chce zostać nowym kolonistą w naszej kolonii, musi napisać na, w komentarzu Gacox. Tak jak on się nazywa, Gacox. I a oczywiście zrobimy losowanie. Jeżeli będzie więcej niż jeden, jedna osoba chętna, to zrobimy losowanie. Eee, no i powodzenia wam życzę. Powodzenia. Mam nadzieję, że weźmiecie udział mm, w zabawie. O, tutaj rzeźbę damy na środek, to ono będzie obejmować cały ten obszar. Super. Tylko tak, yy, ty, nowy gościu, czym ty się będziesz zajmować? Cholero. Cholero. To na pewno da jedynkę, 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 asystent, no.
W sumie Jupikowi możemy tu jedynkę dać jako... Albo... Dobra, może nie. Kto ma dużo społecznego? Bo asystent to dwóch nawet może być tych asystentów. E, Natalka ma dużo, ona już jest. Tu nie, tu nie, tu nie. Jupik nie. W ogóle nasi koloniści nie są społeczni. Dobra, badaniami nie. O, tu fajnie. Rzemieślnik pięć. Ale tak już doktorek, to tu możemy zostawić na dwójkę, tu nie, tu leśniczy. Trójka, rolnik, dwójka. O. Widzieliście? Kolejny rolnik. No spoko. W roli zawsze dużo roboty, więc niech sobie tam ogarnia. Yy, póki co w roli. W ogóle jaki ten, jaki ma fajny płaszcz. Wygląda, jakby miał brodę. A może to jest broda? Chyba to jest broda. No. Hmm. No nieźle. No nieźle. Mm, mm, mm. Tragarz, sprzątasz. Albo on może niech zajmie się póki co sprzątaniem. O. Ta, weź posprzątaj trochę. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję wszystkim za obejrzenie całego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku z rimworlda. Na razie, yo, yo, yo.